Top 0.
W fortecach i świątyniach frakcja życia przygotowuje swoje oddziały do nadchodzącego starcia, pełna wiary i determinacji. Oddani krzyżowcy, z mieczami błyszczącymi w blasku pochodni, doskonalą swoje umiejętności walki w obronie sprawiedliwości. Mechaniczne balisty, precyzyjnie kalibrowane przez inżynierów, są gotowe do miotania śmiercionośnych pocisków na wrogów. Dzielni kawalerzyści na potężnych rumakach ćwiczą szarże, które mają przełamać linię przeciwnika. Wytrenowani kusznicy z precyzją godną najlepszych strzelców przygotowują się do ostrzału z dystansu. Groźni pikinierzy z włóczniami gotowymi do powstrzymania każdej szarży ćwiczą formacje obronne. Pobożni mnisi w ciszy klasztorów modlą się, święci aniołowie, istoty czystej światłości unoszą się nad armią, gotowi do niesienia sprawiedliwości i zniszczenia sił ciemności. Każda jednostka chaosu ćwiczy z nieugiętą determinacją, gotowa do stawienia czoła świętym wojownikom. Minotaury, te monstrualne bestie z potężnymi toporami, trenują w ciasnych, mrocznych tunelach. Ich ryk niesie się echem po kamiennych ścianach, a każdy cios potężnej broni wzbudza strach nawet w sercach ich sojuszników. Sprytni bandyci ukrywający się w cieniu ćwiczą sztukę skradania i zasadzek. Ich ostrza są nasączone truciznami, a oni sami są mistrzami podstępnych ataków. Niepowstrzymane hydry z ich wieloma głowami, każda głowa jest zdolna do zadawania śmiercionośnych ciosów z każdej strony. Zabójcze meduzy, ukryte w mrocznych zakamarkach, doskonalą swoje umiejętności paraliżowania wzrokiem. Potężny czarny smok, symbol przerażającej siły chaosu, unosi się nad podziemnymi pieczarami. Jego skrzydła wzniecają potężne wichry, a jego ryk przeraża nawet najodważniejszych wojowników. Przerażające zmory snują się w mroku, a ich obecność budzi niepokój w sercach wrogów. Ogniste ifryty, pełne płomieni i furii, ćwiczą swoje niszczycielskie ataki. Ich ciała płoną nieustannie, a każdy ich ruch wznieca języki ognia. Są gotowe do spopielenia wrogów. Bitwa aniołowie ruszają do ataku, prawie roznosząc oddział minotaurów. Bandyci ruszają na pomoc, ale padają ofiarami mieczy boskich wojowników. Aniołowie zostają otoczeni, krzyżowcy i kawalerzyści ruszają na pomoc, lecz nie udaje im się dotrzeć w porę. Hydry znajdują wiele celów ataku, siejąc spustoszenie. Czarny smok i ifryty ruszają na tyły armii życia, podczas gdy kawaleria zamku zajmuje się resztą armii chaosu. Kawalerzyści stają naprzeciw ogniowi chaosu, ale zostają spopieleni.
Bandyci próbują ustawić się na dogodnej pozycji, ale aniołowie im na to nie pozwalają. Czarny smok rzuca się na skrzydlatych wojowników, wspierając resztę armii chaosu. Zmory rzucają na anioły terror. Czarny smok korzysta z okazji i postanawia spalić mnichów. Gdy armia życia broni swoich strzelców, potężna gadzina znów ucieka. Pikinierzy wbijają swoje włócznie w serce smoka. Zbrojne oddziały armii zamku walczą dzielnie, ale muszą w końcu ulec pod zabójczym spojrzeniem meduz i ukąszeniami hydr. Drewno balist, mimo swego zabezpieczenia i wzmocnienia, ulega oddechowi czarnego smoka. Tak jak w baśniach, kawalerzyści ruszają na bestie, lecz nie tak łatwo ubić gada. Groza ponownie pada na anioły, a bandyci ukradkowo atakują krzyżowców. Do walki włączają się kawalerzyści i minotaury, zderzają się miecze, kopie i topory. Aniołowie otoczeni ulegają atakom wroga. Minotaury ustawiły rycerzy zamku w odpowiedniej pozycji, którą wykorzystuje czarny smok. Ifryty zajęły mnichów i kuszników, przeszkadzając im w ostrzale. Ostatecznie to hydry i zmory triumfują. Chaos zwycięża.
Czołem, czołem, ja jestem Wąsu, a to było Heroes 4. Dajcie znać, jak podobał się Wam ten format i co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Ocencie ten content łapką, zapraszam do przemyśleń w komentarzach oraz do dołączenia do naszego Discorda. Link w opisie.